Data, którą widzicie, czyli dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, to jest data dołączenia Polski, Czech i Węgier do struktur yy, Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Ale po kolei. Ja jestem Langumager, kłaniam się serdecznie i zapraszam na materiał o NATO. Czwarty dzień kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku to jest data yy, podpisania Traktatu yy, Północnoatlantyckiego, yy, który daje początek tej organizacji. Traktat ten zaczął obowiązywać dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Jeszcze jedna informacja z tym dokumentem jest taka, że jest to nazywane inaczej traktatem waszyngtońskim. Głównymi celami NATO są bezpieczeństwo, środki odstraszania i obrony przed jakąkolwiek formą ataku i rozwój bezpieczeństwa międzynarodowego. W tej części zajmę się państwami, które założyły sojusz NATO, a są to Belgia, Dania, Francja, Holandia, Islandia, Kanada, Luksemburg, Norwegia, Portugalia, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania oraz Włochy. Największą liczbą żołnierzy etatowych może pochwalić, mogą pochwalić się Stany Zjednoczone. Liczba żołnierzy ze Stanów Zjednoczonych wynosi półtora miliona. Obecnym sekretarzem NATO jest pochodzący z Norwegii Jens Stoltenberg. Pełni tę funkcję od pierwszego października dwa tysiące czternastego roku. No i dotarliśmy do podsumowania dzisiejszego materiału. Powiem tak, jeżeli chodzi o moje zdanie, organizacja NATO dobrze spełnia swoje, swoje zadanie, a co wy o tym sądzicie, dajcie znać w komentarzach pod tym nagraniem. Dziękuję ślicznie za uwagę.